Witajcie drodzy gracze G dwa O. Na początku chcielibyśmy życzyć Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Z przyjemnością chcielibyśmy także poinformować, że prace nad serwisem Anarchia Roleplay dobiegają końca. Dokładny dzień startu zostanie podany w ogłoszeniach, tak by być wobec Was wiarygodnym i uniknąć niepotrzebnego przekładania daty startu. Z naszej strony możemy powiedzieć, że serwer jest już w fazie beta testów i dogrywane są finalne rzeczy. Wraz z tym filmikiem chcemy także odświeżyć Wam zarys fabularny naszego serwera. Akcja serwera startuje w trakcie tworzenia bariery i wybuchu buntu skazańców. Coś poszło nie tak przy tworzeniu bariery i skazańcy wykorzystali moment konsternacji gwardzistów. Trwa rebelia, a Górniczą Dolinę pochłonęła anarchia. W samym zamku, w obozie skazańców, zabarykadował się królewski namiestnik wraz z niewielką garstką ludzi. Zewnętrzny pierścień został przejęty przez zbuntowanych skazańców. Teraz w rękach skazańców jest przyszłość doliny. Grupa skazańców, która przedostanie się w sposób zgodny z zasadami roleplay do zamku, ma szansę zabić namiestnika i przejąć władzę w centralnym obozie. Pozostaje nam więc zaprosić Was do rozgrywki, która wystartuje niedługo. Obserwujcie ogłoszenia na naszym Discordzie. Tworzenie serwera wymaga od nas wytężonej pracy, ale obiecujemy Wam jedno, serwer ujrzy światło dzienne. Do zobaczenia w grze.